O, coś tam mi... O, o, o.
sześćdziesiąt
Jest.
Powoli.
Cześć i siemano, witajcie na kanale Złówmy Coś. Jak co roku w majówkę wyruszamy na szczupale. Dzisiaj jestem z tatą, tradycyjnie Zbigniew, pan Zbigniew.
Dzień dobry.
Tutaj mi zaraz oczy wytrze. No i nic, zapraszam do oglądania. Piękne widoki, piękny majowy poranek. Nic, tylko żeby szczupaki gryzły. O, może być większy. No co, się wypnie, to się wypnie, nie?
Tam
No to masz, no jak się boisz, że się rybę stracisz. Muszę sobie go na matomiarkę dać, ale faktycznie gruba. Jezu, ale wypchany bęben, co?
Mhm.
Ja tu.
Mhm.
Czy może ci pomogę, co?
Nie.
No siedem dych ma lekko. E, no może nie.
Nie,
No głęboko to jest.
słaby.
Czekaj, ja mam matomiarkę, do matomiarki bym chciał dać go. No, coś tam mi... O, o, o.
sześćdziesiąt
Jest.
Powoli.
A szedł i pukał.
Co?
Szedł i pukał.
Co?
Szedł i pukał, mówię, nie jest za duży.
Ty, bo na mojej żyłce stoczyłem.
Ale miał problem, żeby go chyba czapnąć, to mały będzie.
Tak?
O, taki pięćdziesiąt. Patrz, jaki nieduży. Tak, może z pięćdziesiąt będzie miał. Widzisz, jaki pistolecik.
Mhm.
Stał tam pod tym krzakiem.
Ja?
No. Ale i jaja. Zobacz go. Ło. No. No nieduży, ale <laughs> widziałeś spod samego krzaczka.
Żeby nie widziałem.
No mówię, ten sam co w zeszłym roku. Tylko, wpuść, tylko wpadł od razu.
<laughs>
A znów się poobijał. To jest ten sam, bo on też w zeszłym roku na lasce go złowiłem.
Patrz, co, co umiesz powiedzieć?
Co mam powiedzieć, no. Jestem zadowolony. Miałem dwa brania, dwa ryby wyjęte. Dwie.
No fajnie, fajnie. Jak mogliście zobaczyć, udało się złowić w sumie cztery szczupaki.
No ale nieduże, nie ma się czym chwalić.
Ale nieduże, nie ma się czym chwalić. Ten pierwszy był największy, coś koło sześćdziesięciu siedmiu, tak?
Tak.
No, no i próbujemy ukuć coś jeszcze. Ja teraz kombinuję z większą przynętą. Tata tradycyjnie na swoją perłę z czerwonym grzbietem. <laughs> No i tyle. Tyłem idzie.
No.
Aj, aj, aj. Tak ładnie pukał. Się podkręca znów. Obyż, normalnie owijadło. Ale leży im ta przynęta w miarę. Ale nie za dobrze trafił.
Mhm.
O, chodź do wujka Radka. O, wypiął się, widziałeś go?
Tak?
Taki szczupalinio. Dobra. Se nagram relację. To się chyba dopiero zaczęła, bo tam nie było tak.
No, jest. No i same małe. Ja bo przy brzegu małe stoją, się wygrzewają.
Dobrze, że są.
No, dobrze, że są.
Ale coś złowił jeszcze, nie?
Co?
Złowił jeszcze jakiegoś?
Nie wiem, tego co widzieliśmy, to miał pięćdziesiąt osiem czy tam siedem, ale mówi, że kurwa taki chuj, tylko pysk nie mieli.
<laughs>
Hmm.
Mówi, że tamtego szkoda, bo go ani nie mierzył, ale jak go w ręce.
O, jest! Siedzi. O, przyszedł pod sam ten.
<laughs>
A już wyciągałem przynętę z wody, chciałem wyciągać. No to kuźwa. Łupy się jak drę do ziemi.
Mhm.
Nie wygląda na zbyt dużego. Ojej. Ojej.
No nie, nie, jakiś mały tu siele jest. Się nie cieszy.
Dobra. Wyciągamy pana z wody. Ojej.
Uważaj,
Czy ja w tej płyciźnie tam miałem raz ładnego, co mi spadł, ale tak to... Wiesz, jak rzucasz z brzegu, to on daleko weźmie, jak wysoko podejdzie, to on później strasznie wysoko wachluje, bo masz taki inny kąt.
Coś tu jest, widzisz?
No, dlatego się trzyma. Tego z brzegu da się połowić. I dlatego on przychodzi pod brzeg. Jest coś, patrz. O, ten jest ładniejszy, ty. Obejrz.
Ty, ja. Kurwa, to ma miarę ładnie.
Widziałeś go? To one, one wszystkie miały miarę, ale ten naj, najmniej mrawo wziął. Czekaj, czekaj, dobra, aż taki nie jest olbrzymi, ale... O kurde.
Ale jest ładny. Rękę byś musiał puścić, bo ci nie poskakał. Mówiłem ci, mówiłem. Mówię ci, że jest ładny. sześćdziesiąt będzie miał za kilo.
Już mi się zaplątał trochę. Uważaj, żeś mi po kiju przeleciał.
No.
Nie?
Ale chuj, kurwa, teraz ci pokażę.
Houdini jakiś, nie? Patrz, wypiął się?
Ale nie, ale kurwa.
Nie, nie wypiął się. Będzie miał sześćdziesiąt. Za siebie rzucasz jednak.
No, to taki mamy. Ciele jest.
Jest. Na płyciźnie siedział. <laughs> Widziałeś to? Z daleka to będzie hol dobry. Ale nie będzie za duży. Kurde, się trzyma fajnie.
Tak mi się puści.
Widziałem go, że jest nieduży, ale...
A. Nieduży to co, mogę rzucać czy czekaj?
Możesz rzucać, no.
No.
Może jeszcze z zielska zagarnął, wiesz?
A, no.
Idzie daleko, a tu jakoś...
Tu.
No.
Kurwa się wygrzewają, nie? A.
No.
Znów za skraweczek, nie?
No. No ale kurwa, gdzieś się połapał. Włączyłeś kamerę?
Kurde. No, mam cały czas włączoną, a ty ciągle przeklinasz.
Co robię?
Zawsze przeklinasz.
Tak?
No. Ojej. Taki szczupaczek. I wraca do wody standardowo. Zazwyczaj. <laughs> Gdzieś on dopłynie, kurde, capnie i ja nie, kuźwa nie, nie uderzy za bardzo.
Mhm. Tylko że tu nie będzie większego, właśnie spółkuję się.
Też tak myślę.
Takie małe jak stoją.
O, o, puknięcie miałem? Jest.
Chyba tak myślałem, ty ten będzie lepszy chyba, czy nie?
Nie, jakoś tak się nie pokazuje za bardzo. O kuźwa.
Ty, ładny.
Tak?
No jaki?
No.
siedemdziesiąt, tylko kuźwa delikatny.
Oj, poszedł.
Ja. Widzisz.
Kuźwa, no za mało łapnął. Albo on tyrpał, tyrpał, jak go wyciąłem. Może za szybko trochę, wiesz?
No, mogłeś poczekać, aż go łyknie.
No.
Ale z drugiej strony hamulec miał za... Ale,
No, no ładnie mu zapiąłem. Tylko że do przodu, a nie do góry też to też różnica, nie?
ale mówię ci, miał siedemdziesiąt, sześćdziesiąt pięć to co najmniej.
No mógł mieć, no.
A kurwa, no.
<laughs> Ale też jest.
Kurwa, kurwa.
Ile, ile czasu to trwało? Dobra, spokojnie, nie dryj go też tak. Ja nie czuję, bo go. Jeszcze tym bardziej, że go nacia- zaciąłem go najmocniej ze wszystkich chyba. No to żegnaj się z nim. Nie wiem, czy wszystkie rybki się udało nagrać. W każdym razie już kończymy. W sumie chyba dziesięć szczupaków dzisiaj. Albo złapanych, albo przynajmniej widzieliśmy, bo nie wiem w sumie, czy wszystkie dziesięć złowione. No i nic, majówka chyba udana, nie?
No tak nie do końca.
Bo?
Nic większego nie było.
Bo nie było metrówki.
A, takie szkuty to mnie cieszą.
<laughs> A mnie tam wszystko cieszy. Zapraszam do oglądania, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę. No i nic, powodzonka nad wodą. Piona.